Proszę Państwa, dzisiaj wizyta szczególna. Nie będą to wieści z Wrocławia. Jestem w Kamiennej Górze, w powiecie kamiennogórskim, a ze mną kobieta, która kieruje powiatem kamiennogórskim, kobieta usportowiona. Powie nam o tym, czy te echa wielkich wydarzeń na stadionach budowanych na Euro docierają do Kamiennej Góry,
Docierają o tyle, że słyszymy, że stadiony się budują, że Mistrzostwa Europy Euro 2012 będą odbywać się między innymi też we Wrocławiu. Natomiast same echa, jeżeli chodzi o Euro 2012, liczyliśmy na trochę więcej, bo liczyliśmy, że powstanie S3 w ramach tego Euro 2012.
która doprowadzi turystów, biznes,
Tak, a będzie też dla nas takim możliwością na rozwój tego naszego powiatu kamiennogórskiego. Nasze drogi są takie, jakie tereny górskie umożliwiają realizowanie takich dróg. I Euro 2, droga S3 po prostu raz, że usprawniłaby dojazd turystom z obszarów poza powiatu kamiennogórskiego, a dwa, usprawniłaby też funkcjonowanie inwestorów na tym terenie. Dojazd materiałów budowlanych, konstrukcji budowlanych jest utrudniony.
wszystkiego, co jest potrzebne. A powiedzmy, czy ta <laughs> droga pomogłaby dojechać do Orlików, czy są w powiecie kamiennogórskim Orliki?
Tak, mamy w powiecie kamiennogórskim 3 orliki. Oczywiście, że to wszystko przełożyłoby się na...
Ale czy są to puste bramki, smutna murawa, czy tam od rana do wieczora pulsuje życie?
Nie, właśnie idea orlików jak najbardziej, oceniam ją ze swojego punktu widzenia, wstrzeliła się w zapotrzebowanie na tego typu obiekty, bo orliki w powiecie kamiennogórskim powstały tylko 3, może aż 3 i tylko 3.
To nieźle jak na jeden powiat trzy Orliki.
Tak, ale one są oblegane. Ostatnio proszę sobie też poza inne dyscypliny, chociaż piłka nożna jak gdyby to jest królowa w naszym kraju, dominuje ten sport, co by nie powiedzieć.
Tylko piłka nożna, czy inne dyscypliny? No tak, no tak.
Może to ze względu na to, że mało absorbujący, jeżeli chodzi o teren, bo teoretycznie można wszędzie pokopać tą piłkę, aczkolwiek lepiej się kopie na orliku niż kopie na trawie takiej nieskoszonej.
Tak.
Ostatnio powiem jako taką ciekawostkę, właśnie tankowałam na stacji benzynowej paliwo i wstrzeliłam się w rozmowę panów, którzy mówili, że wybierają się na Orlika i tak weszłam, przeprosiłam, spytałam się, czy mogę się włączyć w tą rozmowę, spytałam się, jak to wygląda z punktu widzenia organizacyjnego, więc powiedzieli mi, że dużo wcześniej się trzeba zapisywać na na godzinę, żeby móc grać, czyli one są naprawdę oblegane.
Żeby być, grać. Czyli żyją, żyją.
Mhm.
A czy wybiera pani się do Wrocławia na mecze?
Niestety nie zalogowałam się, nie dostałam biletu, chyba że uda mi się, może mi się uda odkupić, dostać jakiś bilet.
Może jakieś urzędnicze drogi?
Nie wykluczam takiej możliwości.
Proszę Państwa, będziemy oglądać, czy szefowa powiatu przyjedzie na Euro. Do widzenia, do zobaczenia za tydzień.
Do widzenia.